19 lutego odbyła się druga sprawa sądowa dotycząca protestu wyborczego, jaki złożył Komitet Wyborczy Wyborców Piotra Janczarka. Tym razem przesłuchani zostali m.in. świadkowie powołani przez mecenasów Mirosława Włodarczyka. Byli to w większości mężowie zaufania z ramienia PiS. Przypomnijmy, głównymi przesłankami do złożenia protestu były nieprawidłowości, do których miało dojść podczas drugiej tury wyborów na burmistrza miasta Kraśnik. Chodziło m.in. o głosowanie w tzw. odrębnych obwodach znajdujących się w szpitalu powiatowym przy ulicy Chopina i Alei Niepodległości. Tu wątpliwości wzbudzał fakt niedopuszczenia do głosowania pacjentów szpitala, którzy w tym czasie przebywali na oddziałach. O procedurze wpisywania osób na listy wyborców w takich miejscach jak szpital mówił Marek Kos, dyrektor SPZOZ w Kraśniku.
Odrębnione dwa te obwody odrębne w szpitalu powiatowym w dwóch lokalizacjach odrębne.
Sąd przesłuchał również Jerzego Dudka, który jako pracownik Urzędu Miasta w Kraśniku był odpowiedzialny za organizację wyborów w mieście.
Przez szpital, ale nie zostały uwzględnione w sensie.
Kolejną rozprawę sąd zaplanował na 19 marca. Podczas niej mają być przesłuchani pozostali świadkowie. Ponadto na niejawnym posiedzeniu sąd przyjrzy się kartom do głosowania, które nakazał Urzędowi Miasta Kraśnik dostarczyć jako materiał dowodowy.